Cześć, z tej strony Paproch, a przed Wami pierwsza, właściwie zerowa, testowa recenzja na kanale Paproch Darts. Dzisiaj będę recenzował lotki Chris Dobey Maestro i na pytanie, dlaczego akurat te lotki, odpowiadam, są to lotki, którymi gram i dlatego chciałem Wam je pokazać.
Przed naszymi oczami opakowanie lotek Unicorn Chris Dobey Maestro. Jak widać, biało-szare opakowanie. Do opakowania dołączone są trzy lotki o wadze dwadzieścia trzy gramy, shafty Unicorna oraz piórka Chrisa Dobeya. Teraz widzimy lotki wyjęte prosto z pudełka. Prosty barrel, bardzo, bardzo prosta budowa tej lotki. Z tyłu i z przodu grip idący po średnicy beczki, na przedzie gładki wolfram z logiem Unicorn oraz podpisem Chrisa Dobeya. Długość lotek to pięćdziesiąt milimetrów, ich szerokość to sześć przecinek dziesięć milimetra. Do tych lotek założyłem piórko shafty Q-Soul Rost A K pięć, którymi zresztą gram normalnie, tak więc no, wyniki testów nie będą zaburzone. Lotki Chris Dobey Unicorn nie są już sprzedawane, ale jeżeli chcecie zaopatrzyć się w najnowszą wersję jego lotek, zapraszam do sklepu baltic darts kropka p l.
Z mojej oceny lotek Chris Dobey Maestro wynika, że najlepiej sprawdzają się one, gdy trzymamy je z tyłu albo na środku. Trzymanie ich z przodu sprawia, że lądują one pod dziwnym kątem, praktycznie pod kątem prostym, no i jest to praktycznie ich kwestia wyważenia. Jeżeli miałbym ocenić to, jak, jak trzymają się w ręku, no grip oceniłbym na siedem bądź osiem na dziesięć, ale nadmienić trzeba, że są one dość szorstkie. Nawet jeżeli nie będą nam się wbijać w palce, to po prostu nie będą nam z nich uciekać.
Więc przyszedł czas na słowo końcowe. Jak oceniam lotki Chris Dobey Maestro? Zdecydowanie pozytywnie. Jedyną wadą tych lotek jest to, że nie są one już dostępne w oficjalnej sprzedaży i ciężko byłoby zgarnąć jakąś nową sztukę. Ale jeśli chodzi o, o same lotki, sam nimi rzucam, zdecydowanie polecam. Dla ludzi, którzy trzymają lotkę z tyłu, dla ludzi, którym potrzebny jest stabilny, szorstki grip, dla tych, którzy chcą mieć prosty barrel, bez żadnych udziwnień, bez żadnych beczek, są to lotki jak najbardziej, jak najbardziej pozytywne. Jeżeli trzymacie lotkę z tyłu bądź na środku, zdecydowanie polecam.
Tak, i jedną rzeczą, którą, która będzie tutaj stałym elementem tych recenzji, będzie ocena końcowa. No i ocenę końcową uznałem, że, że stworzę w skali pięciogwiazdkowej razem z połówkami. Tak więc moja ocena lotek Chris Dobey Maestro cztery i pół na pięć gwiazdek. Jeżeli macie jakieś zdanie na temat recenzji, jeżeli macie inną opinię, bądź jeżeli recenzja Wam się podobała lub nie podobała, dajcie znać w komentarzach. A ja żegnam się z Wami i zapraszam. Będziemy widzieć się przy kolejnej recenzji. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.